Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Dzisiaj jest czwartek piętnastego tygodnia zwykłego i czytamy, pochylamy się nad samą końcówką jedenastego rozdziału Ewangelii Świętego Mateusza, czytamy wiersze dwadzieścia osiem do trzydziestu. W owym czasie Jezus przemówił tymi słowami: Przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni, obciążeni jesteście, a ja was pokrzepię. Weźcie moje jarzmo na siebie, uczcie się ode mnie, bo jestem łagodny i pokorny sercem, a znajdziecie ukojenie dla dusz waszych. Albowiem jarzmo moje słodkie, a moje brzemię lekkie. Właśnie, to jest takie trochę podsumowanie dotychczasowych wywodów Pana Jezusa, tak mi się trochę kojarzy od tego wezwania Pana Jezusa: żniwo wprawdzie wielkie, ale robotników mało. I tak generalnie taki temat mi się pojawia w tej, w tej dzisiejszej Ewangelii, żeby uczynić to, co robię, naprawdę swoim, naprawdę swoim, że zobaczcie, jeżeli ja robię coś, co uważam za swoje, coś, z czym się naprawdę do końca utożsamiam, to to przestaje być jakieś takie trudne, twarde, ciężkie, przestaje we mnie narastać takie poczucie, że jestem wykorzystywany, że kto mi za to zapłaci, ile, i takie poczucie, że ciągle, prawda, mi za mało za to płacą, jakieś takie właśnie poczucie czy pragnienie, żeby jak najszybciej zrobić to, co mam do zrobienia i mieć spokój i takie różne rzeczy, że te różne rzeczy takie właśnie, które powodują, że to zajęcie, które się zajmuje, no jest w moich oczach takie trudne do dźwignięcia, trudne do uniesienia, trudne do wytrzymania, no to się właśnie przede wszystkim biorą z takiego poczucia, że to nie jest coś mojego. Że ja to w sumie robię, ale tak naprawdę główną korzyść to odnosi zupełnie kto inny i robię to na rzecz, na korzyść kogoś w ogóle innego. Także jeżeli właśnie nie widzę w tym jakiegoś sensu, jakiegoś pożytku, tak, nie widzę w tym właśnie no, no, no czegokolwiek, co by mnie przekonywało, że faktycznie ja chcę to robić, no to to wszystko staje się nie do dźwignięcia, nie do uniesienia, to się staje jakieś takie właśnie szorstkie, twarde, narasta pragnienie, żeby jak najszybciej mieć z głowy, prawda, i być po stronie tego, kto, kto z tego wszystkiego korzysta. No i właśnie niestety także kwestie dotyczące naszego codziennego życia, nie? Nasze codzienne różne sprawy, codzienne obowiązki, codzienne wyzwania, codzienne trudy takie różne, to w naszych oczach są no, takie często ciężkie do dźwignięcia, męczące, takie żmudne, takie trudne do zaakceptowania, no bo właśnie często nie widzimy w tym wszystkim sensu, celu, pożytku, nie wiemy po co i dlaczego i właśnie czemu tak to wszystko wygląda, a nie inaczej. No i właściwie to chcielibyśmy mieć wszystko z głowy. Tak widzę, jak teraz niestety wielu żyje właśnie w taki sposób jakby od weekendu do weekendu, prawda, żeby na zaciśniętych zębach przetrwać no, czas jakichś tam różnych obowiązków, różnych innych rzeczy, no i potem się właśnie rzucić w wir tego, co mi przyjemne, co mi wygodne, w wir tego, prawda, co, co ja uważam za pożyteczne dla mnie, za pożyteczne dla mnie. I teraz widzicie, Jezus jakby w dzisiejszej Ewangelii próbuje zrobić coś zupełnie odwrotnego, żebym ja uznał za moje własne, tak, żebym ja się do końca utożsamił dokładnie z tym, do czego Bóg mnie każdego dnia zaprasza, do czego mnie zaprasza. I teraz jak Jezus próbuje mnie przekony, przekonać, że On się staje żywym argumentem, nie? Mówi, przyjdźcie do mnie wszyscy, weźcie na siebie moje jarzmo, moje, nie? Jakby Jezus się objawia jako Bóg, który tak naprawdę to wszystko dźwiga. To jest coś, o czym myśmy zapomnieli, bo zobaczcie, że <laughs> właściwie w całej Biblii Bóg objawia się jako ten, który jest pierwszy utrudzony. Że pierwszy opis stworzenia opowiada taką historię, jak to człowiek, kiedy powstał, to zobaczył, człowiek, który powstał, zobaczył cały trud Boga, nie? Zobaczył wszystko to, co Bóg przygotował na powstanie tego człowieka. Bo trzeba zrozumieć, że całe dzieło stworzenia to Bogu jest do niczego niepotrzebne i cały ten trud włożony w stworzenie wszystkiego, co istnieje, to Bogu jest w ogóle obiektywnie niepotrzebny, bo Bóg nie potrzebuje do życia te, tego wszystkiego, co nas otacza, całego tego świata, prawda, materialnego, który wokół nas jest. Bóg zupełnie tego do istnienia nie potrzebuje i wszystko to stworzył ze względu na nas, ze względu na ciebie, ze względu na mnie. I ty co rano, kiedy się budzisz, to właściwie przeżywasz czy doświadczasz dokładnie tego samego, co Adam i Ewa w chwili, kiedy powstali, zgodnie z pierwszym opisem stworzenia, kiedy człowiek powstał, jak już wszystko było przygotowane. Że nagle ze zdumieniem odkrywasz, że wszystko jest przygotowane na twoje pojawienie się. Rano, kiedy się budzisz, odkrywasz, że wszystko jest gotowe. W nic nie włożyłeś w pracy, nie? Ty się budzisz, prawda, i wokół ciebie jest cały świat gotowy na twoje istnienie, na twoje, na przyjęcie ciebie, prawda, cały świat, który stoi przed tobą otworem. Świat przygotowany przez zupełnie kogoś innego, nie przez ciebie.
Bo żeś nawet palcem nie kiwnął przy tym, że ten świat powstał, prawda? I teraz nam to umyka w ogóle. Umyka nam to doświadczenie, prawda, pierwszych ludzi. Nie? A, a przecież co rano mamy dokładnie, fizycznie dokładnie to samo doświadczenie, że ktoś się przy tym wszystkim natrudził, ja jakby wchodzę gotowy, nie? Wchodzę w, w coś, przy czym, przy czym się nie natrudziłem, jak mówi święty Paweł. Nie? Wchodzę w dzieło, przy którym się nie natrudziłem. Wchodzę jako zaproszony. Nie? Wchodzę jako ktoś, komu się powierza coś gotowego. No i właśnie jest drugi opis stworzenia, który jakby troszeczkę od drugiej strony to wszystko pokazuje, <laughs> że Bóg, Bóg, prawda, tworzy Adama i w momencie, kiedy Adam jest stworzony, no to jest jedna wielka pustynia. I teraz na oczach Adama Bóg trudzi się nad tym, żeby na tej pustyni wyhodować ogród w Eden. Adam widzi ten trud Boga. Widzi ten trud Boga i potem odkrywa, że ten ogród, przy którym Bóg się natrudził, to wszystko jest dla niego. Ten cały trud Boga, który widział włożony w wyhodowanie tego ogrodu, no to był ze względu na niego, na Adama. Bóg objawia się Adamowi jako wielki ogrodnik i potem zaprasza Adama do tego ogrodu, prawda, żeby ten ogród uprawiał i doglądał, czyli nie żeby w nim próżnował. Bóg nie objawia się człowiekowi jako próżniak, tak jak my go uważamy, nie? Że on siedzi gdzieś, próżnuje, a my musimy się tu męczyć codziennymi obowiązkami. Tylko się objawia jako ten, który pierwszy uprawia i dogląda ten ogród i że Adam jest zaproszony do trudu Boga, jako równy Bogu. To jest niesamowite i to jest to, co Jezus mówił w tej słynnej przypowieści o ptakach, liliach polnych, że my byśmy chcieli właśnie tak jak ptaszki, jak lilie polne, ładnie kwitnąć, ładnie pachnąć i mieć wszystko gotowe, poddane. I owszem, z jednej strony tego doświadczamy, a z drugiej też doświadczamy z radością, że jesteśmy kim więcej niż ptaki, lilie polne, bo jesteśmy zdolni do tego, żeby wchodzić, przyłączać się do trudu Ojca, który o to wszystko dba. Że jestem w stanie przyłączać się do trudu Ojca i mieć sobie radość Ojca i satysfakcję Ojca, który troszczy się o to, co należy do Niego. Tu mi się kojarzy starszy syn z przypowieści o synu marnotrawnym, który tego nie potrafił odczytać. Że przecież on się trudzi razem z Ojcem na polu, które należy do Niego. To jest jego wspólna własność, Ojca jego. Ojciec go zaprosił, że synu, będziemy się wspólnie troszczyć o pole, które jest nasze. Nie? Które jest nasze. Nie? I, I to z nami robi Bóg. Dokonuje dzieła stworzenia i później stwarza nas, mnie, ciebie i mówi, słuchaj, i, i chce nazwać to wszystko naszym. Dlatego czynię cię moim dzieckiem, prawda? I chcę, żebyś razem ze mną troszczył się o to, co jest nasze, nie? Nasze.
Coś, przy czym się nie natrudziłem, prawda? I teraz właśnie Jezus jakby nam to przypomina, że te nasze codzienne jarzmo, codzienne <laughs> obowiązki, to wcale nie jest coś, co Pan Bóg nam narzucił tak przemocą <laughs> i my musimy to wykonywać, tylko to jest coś, co On robi jako pierwszy, tak? <laughs> Jako pierwszy i zaprasza nas, byśmy Mu w tym towarzyszyli, tak? I, i, i że to jest, to jest trud, ten codzienny trud, to codzienne jarzmo, to nie jest coś absurdalnego, niepotrzebnego, nie wiadomo po co. To nie jest coś, przed czym trzeba uciekać i szukać wyzwolenia z tego wszystkiego, tylko to jest właśnie cel sam w sobie. To jest dokładnie cel sam w sobie i, i, i o to tak naprawdę chodzi w życiu. O towarzyszenie Bogu w Jego trosce, nie? Codziennej trosce o wszystko, co istnieje. I właśnie towarzyszenie Bogu ze świadomością, że jestem Jego dzieckiem i że to wszystko, przy czym się trudzę, przy czym Bogu towarzyszę, to jest moje. To jest moje. Nie, że ja nie, nie wykonuję moich codziennych obowiązków przy czymś, co jest cudze, tylko to jest moje, nie? Bo jestem dzieckiem Boga Stwórcy. Nie? I, i ten, ta, ta przestrzeń codziennego trudu Boga, do której zostałem zaproszony, ta przestrzeń mojego codziennego, osobistego jarzma, to jest właśnie przestrzeń mojego współistnienia z Bogiem, mojego współbycia z Nim, prawda? I współtroszczenia się o to wszystko, co Bóg stworzył i dał mi gotowe i do, i do czego mnie zaprosił, nie? Żebym mu towarzyszył i co On nazwał nasze, nie? Nasze, żebym ja to usłyszał, że bycie dzieckiem Boga oznacza, że to wszystko jest nasze, moje i Boga. To jest właśnie ta świadomość apostołów, którzy mówią w dziejach apostolskich, to co najmniej dwa miejsca takie mi się kojarzą, gdzie Piotr i apostołowie mówią, Duch Święty i my razem, żeśmy coś zrobili, podjęli jakieś decyzje, doszliśmy do jakiegoś wniosku, oni to przeżywają, nie? Bo oni się tego nauczyli od Chrystusa. I Chrystus objawia się jako ten, który pierwszy w ten sposób patrzy na rzeczywistość. Syn nie mógłby uczynić niczego, gdyby nie widział Ojca czyniącego. I widzicie, i w tym wszystkim ciągle mi krąży, bo Jezus mówi, y, używa takiego słowa airo, nie? Kiedy mówi weźcie moje jarzmo na siebie, weźcie, to używa takiego greckiego słowa airo i mi ciągle krąży po głowie pierwotne znaczenie tego słowa airo. Airo było używane na określenie takiej czynności ojca, który bierze w swe ramiona nowonarodzone dziecko i unosi w górę i tym gestem jakby uznaje to dziecko za swoje, nie? Że teraz moja cała troska o to dziecko, jego matkę, to, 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 to nie będzie dla mnie <laughs> trudne jarzmo, z którym nie wiem, co zrobić i z którego chcę się uwolnić, tylko jest moją radością, to jest moje dziecko, nie? Jego matka jest moją żoną, nie? To jest moja rodzina, moja żona, moje dziecko, to, jest, to nie jest cudze, nie? Ja to nie robię dla kogoś, to wszystko jest moje, nie? To jest właśnie sens pierwotny słowa airo.
I teraz Jezus, który dokonuje czegoś, co opisuje słowo tapeinosis, to się pojawia w dzisiejszej Ewangelii, kiedy Jezus mówi, że jest tak, jest łagodny i pokorny sercem. To pokorny sercem to, to znaczy właśnie, że jest tapej, tapeinos tekardia, nie? Tapeinozis tu się pojawia, nie? Tapeinozis, nie? Że Jezus uniża się, prawda, ogołaca się aż do postaci sługi i uniża się aż do wzięcia krzyża, aż do śmierci krzyżowej, żeby wejść, pokazać obecność Boga nawet w najniższych posługach, w najniższym trudzie. Na ostatniej wieczerzy myje uczniom nogi, wykonuje czynność w ogóle niewolnika, tak, niewolnika, dokładnie niewolnika, żeby pokazać, że Bóg jest obecny nawet w najniższych posługach, naj, zwłaszcza w najniższych posługach, że On znajduje radość w tym, co najniższe, radość i spełnienie, tak jak to wykrzykuje z krzyża, że umiera spełniony, bo to jest Jego radość, że się trudzi przy czymś, co jest Jego. Nie? Trudzi się nad nami, nad naszym zbawieniem, nad, nazywa nas moje owce, mówi o, o tym, mówi moje owce. On się trudzi nie przy czymś cudzym, na zaliczenie, na zarobienie, jak najemnik, prawda? Tylko to jest Jego, nie? Jego, nie? Bo wszystko, co ma Ojciec, zostało przekazane mi. Nie? I nie po to, żeby to wszystko zaspokajało moje jakieś namiętności, egoizmy, inne rzeczy, czy, prawda? Tylko zostało przekazane mi, żebym wspólnie z Ojcem się o to wszystko troszczył i znajdował w tym, znajdował w tej cierpliwej, codziennej trosce o wszystko, co istnieje, znajdował w tej trosce radość i spełnienie samego Ojca. Ojca, który to wszystko uczynił własnymi rękami i którego radością jest to, że daje życie i troszczy się o życie. Teraz chodzi o to, żebym ja miał w sobie radość i spełnienie Boga. I do tego zaprasza mnie Chrystus, żebym odkrył w każdej najdrobniejszej mojej codziennej czynności, tej, do której zostałem zaproszony, żebym po pierwsze odkrył Jego obecność i że, że ja Jemu towarzyszę i że uczestniczę, uczestniczę w Jego trosce o to, co jest nasze. O to, co Ojciec i Syn i Duch Święty nazwali nasze. Nie? Ja jestem zaproszony do tej wspólnoty Ojca i Syna i Ducha Świętego i to nasze dotyczy również mnie, również Ciebie, prawda? Ale ponieważ, ponieważ ja jestem dopiero dzieckiem, to nie została mi to powierzona troska o wszystko, tylko o tą, ten kawałek przestrzeni, który do mnie należy. Więc tutaj, jakby to powiedzieć, tutaj też jest takie ważne zagadnienie określenia przestrzeni swojej odpowiedzialności. Tu, tu, tu pomaga bardzo właśnie to, co mówi Jezus w dzisiejszej Ewangelii, ta, ta pejnoza serca, nie? Uniżenie serca. Że właśnie niestety to, co czyni nas ślepymi, to jest pycha serca.
Pycha serca, która uważa, że to wszystko jest moje, nie? Że moje siły, moje możliwości, moje zdolności, moje życie, moje istnienie to jest moje. I teraz ja to, co moje, angażuję w troskę w coś, co jest cudze. Nie? Na przykład w troskę o dom, w którym mieszkam, w troskę o ludzi, z którymi żyję, w troskę o tą przestrzeń, w której zostałem umieszczony, do której zostałem zaproszony. Ja to wszystko postrzegam, prawda, jako, nie, że ja tutaj angażuję moje siły, moje możliwości, moje istnienie, prawda, i teraz czym mi zapłacą. Natomiast Jezus używa takich dwóch słów, praus i właśnie tapeinos. To praus, to jakby mówi, to słowo praus, to mówi tak naprawdę o takim, o poddaniu wszystkich swoich możliwości, zdolności, umiejętności, sił istnienia, wszystkiego, czym dysponuję ja jako człowiek, o, o, o poddaniu pod miłość Boga, pod wolę Boga, nie? Pod miłość Boga, pod wolę Boga. To jest sprawiedliwość. To jest sprawiedliwość, bo to wszystko otrzymuję od Boga, nie? Moje istnienie jest wynikiem tego, że w tej chwili Bóg mi to istnienie daje, udziela, ten, który jest, mi udziela tego istnienia. Moje zdolności, umiejętności, siły, możliwości, wszystko, czym dysponuję w tej chwili, jest mi w tej chwili przez Boga udzielane. I teraz chodzi o moją świadome moje odkrycie, że to, że jestem i to kim jestem, i jaki jestem i czym dysponuję jako byt osobowy, żeby po pierwsze odkryć, że to jest w tej chwili dar dla mnie, dany mi przez Boga, zachwycić się tym darem, zachwycić się miłością Boga, która w tej chwili tego wszystkiego chce mi udzielać i odpowiedzieć, nie? Że z radością podporządkowuję to wszystko Bogu, który w ten sposób mnie zaprosił do uczestniczenia w tym, co On czyni. Nie? Że właśnie po to Bóg mi przekazuje istnienie, po to mi przekazuje wszystkie możliwości, zdolności, umiejętności, którymi w tej chwili dysponuję, po to, nie? Że to, to, to przekazanie mi tego wszystkiego jest zaproszeniem przez Boga. Nie? Że jakby Pan Bóg mówi, po to ci to daję, żebyś mógł mi towarzyszyć w mojej trosce o wszystko i towarzysząc mi, żebyś miał w sobie moją radość i moje spełnienie. I teraz chodzi, żebym ja to odczytał jako dar i zaproszenie, że ten dar jest jednocześnie zaproszeniem, żebym na to zaproszenie odpowiedział, że tak chcę, tak Boże, wchodzę, nie? Wchodzę, nie? Czyli poddaję moje siły, moje zdolności, moje możliwości, mój czas teraz pod to, do czego mnie zaprosiłeś i z radością w to wchodzę jako coś naszego, nie? Naszego, bo odkrywam, odkrywam w tej czynności, tym, tej trosce, do której teraz jestem zaproszony, odkrywam po pierwsze obecność Boga troszczącego się. I przeżywam to jako towarzyszenie Bogu i to jest tapeinosis. Natomiast pycha czyni mnie ślepym, bo sam sobą za, zasłaniam Boga, nie? To wszystko jestem ja, to moje, to ja to robię, nie? Na pierwszym miejscu ja i wtedy nie widzę Boga.
Wtedy jestem niezdolny do dostrzegania Boga, który pierwszy to wszystko robi, pierwszy mi tego wszystkiego udziela i pierwszy mnie do tego wszystkiego zaprasza. I to jest pokora Syna Bożego. To Ojciec działa, nie ja, ja towarzyszę Ojcu. Nie? To Ojciec jest miłością, nie ja, ja wam tylko przekazuję Ojca, ja wam wyznaję Ojca. Nie? Właśnie i to jest radość Syna, nie? Że ja we wszystkim towarzyszę Ojcu, nie? Ja doświadczam, prawda, w co mnie Ojciec wyposaża, co mi daje, do czego mnie zaprasza, nie? I to wszystko jest moje, nie? I wtedy to wszystko nabiera sensu, nawet jeżeli nie przynosi jakichś spodziewanych efektów, nie? Spodziewanych wyników, to to tak naprawdę ostatecznie nie do końca jest ważne. Najważniejsze jest to, że, że robimy to razem. Nie? Bóg, który jest miłością, który mnie zaprosił, żebyśmy robili to razem. Razem się zatroszczyli o to, co jest nasze. Nie? I razem się troszczymy codziennie o to, co jest nasze. Nie? I to jest nasza radość, bycie razem, nie? Bycie razem w tej codziennej trosce. A jakie są tego wyniki? No to już nie, nie, nie jest moja sprawa. Właśnie to jest napeinosis. To nie jest moja sprawa, jest pokora. To jest sprawa Boga, który mnie zaprosił. Dokąd to wszystko prowadzi, dokąd to wszystko zmierza. Ja mam radość, że jestem w tym wszystkim z Nim. Nie? Że, że razem się troszczymy o to, co nasze. A reszta jest, reszta to już do Niego należy. Nie? Reszta to już do Niego należy. I to jest właśnie ulga, wolność serca, nie? Że ja widzę w moich codziennych y, zajęciach, tych, do których Bóg mnie zaprosił, sens, y, prawda, spełnienie, wartość tych zajęć, nie w tym, że widzę od razu cel, że widzę od razu efekty, tylko że to jest coś, do czego Pan Bóg mnie zaprosił. Jeśli On mnie zaprosił, to mi wystarczy, że On widzi sens, nie? Że On widzi, dokąd to prowadzi, nie? Jeżeli zechce mi coś tam pokazać, no to tak, owszem, chętnie to zobaczę. Natomiast są rzeczy, których nie jestem zdolny na razie widzieć i to mi wtedy mi wystarczy, że to jest coś, do czego mnie zaprosił Jezus. On jest żywym argumentem, nie? Żywym argumentem, żebym wszedł w kolejny dzień, wszedł w kolejny zespół zadań, czynności, obowiązków, prawda? On jest żywym argumentem. On, który mnie zaprasza, żebym mu towarzyszył i żebym wreszcie uznał to wszystko za nasze, nie? Nasze, nie? Że to jest po pierwsze On, Bóg, i On, Bóg, zaprosił mnie na równych prawach. To jest niesamowite. Zaprosił mnie na równych prawach, żeśmy wspólnie troszczyli się o to, co nasze, żebyśmy mieli wspólną radość, wspólne spełnienie, wspólne wszystko. Prawda, tu jest jeszcze więcej takich <laughs> ciekawych greckich słów, na przykład pojawia się takie słowo Chrestos, bardzo podobne do Christos, nie? Bardzo podobne dla Greka, niemalże nieodróżnialne, ale ciekawe, że Chrystus, Chrestos i Christos. Nie? Chrystus to jest bardzo częste imię niewolnika i ono jest wzięte od Chrestos. Chrestos to jest coś takiego, Przyjemnego i pożytecznego. Jezus właśnie określa swoje jarzmo, że ono jest Chrystus, nie? Chrystus. Jeżeli się nauczę od Jezusa właśnie tego, tego zapatrzenia w wolę Boga, nie? Tego postawienia na pierwszym miejscu Boga, na pierwszym miejscu Chrystusa, który mnie zaprasza, a nie na pierwszym miejscu siebie, swoich zachcianek i innych rzeczy. Jeżeli się nauczę tego uniżenia serca, które skutkuje właśnie tym, że ja we wszystkim widzę dar i zaproszenie Boga, to wtedy moje codzienne jarzmo stanie się właśnie Chrystus, bo, bo będzie dźwigane razem z Chrystusem, z tym, który jest Chrystus, prawda? I to jest moja radość, bycie z Nim w Jego trudzie, w Jego trosce, w Jego radości, w Jego spełnieniu, spełnieniu tego, który się troszczy, nie? Troszczy o to, co swoje, nie? I wspólnie z Chrystusem będę mógł nazwać to wszystko swoje. I to wszystko, ta moja codzienna troska o ten kawałek świata, do którego zostałem zaproszony, stanie się pożyteczna, stanie się pełna radości, nie dlatego, że widzę jakieś efekty, tylko dlatego, że to jest coś, do czego mnie Jezus zaprosił i coś, w czym przeżywam Jego obecność i bycie z Nim razem. Tak, i właśnie o to w tym wszystkim chodzi, żebym dał się przekonać, że to jest nasze, Boga i moje. Tak, i że razem z Bogiem troszczę się o to, co nasze. Nie na zaliczenie, nie dla wypłaty, tylko że sam fakt doświadczenia, obdarowania przez Boga istnieniem, możliwościami, siłami, obdarowaniem tym kawałkiem świata, nie? To już jest zaproszenie do istnienia, do współtroszczenia się, do współradowania, do współspełniania się. Zaproszenie, dar, zaproszenie i moja odpowiedź. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.